Palę dziś 15 fajkę, a jest tu chwila po 15. Walczę z nałogiem i truję się bardziej. Obiecuję sobie, że dziś na to stać mnie. Nie jestem przesądny, jebać horoskopy, choć lubię poczytać, jak ona mi wyśle je. Lubię, jak do ucha szepcze, że jest ci bezpiecznie, bo Mati tu jest. O, ziółków ze Zulin i Lublin, dziedzictwo kumpli się kłania z podziemia. Może coś tu się jeszcze pozmienia, głosujcie na nas i nie w SMS-a. Dziewczyna myślała, że szybko ją zdradzę, a jednak musiałaby czekać. Bo jakby tu ona stawała wciąż za mną, to by tu dopadła ją przepaść. O, nic tak mnie nie kręci jak sample sukces. No i od dziewczyny nudes umrzeć. Planuję z krążkiem, popadam w furię, jak nie daję siebie na zwrotce tej. Nie lubię być na drugim planie i kolejną opcją i w centrum uwagi. Jak chcecie uwagi, to włącz TVN lub dziennik od mamy, bo jestem zbyt szczery naprawdę, zbyt łasy na sukces. Powoli na pamięć już jadę po mieście nie swoim i nawet to nie jest Uber. Może ufać mi trudniej, wiesz, się dystansuję, bo uczciwych ludzi to może jest garstka i codziennie widzę jednego w lustrze. Zbyt szczery naprawdę, zbyt łasy na sukces. Powoli na pamięć już jadę po mieście nie swoim i nawet to nie jest Uber. Może ufać mi trudniej, wiesz, się dystansuję, bo uczciwych ludzi to może jest garstka i codziennie widzę jednego w lustrze. Pojedźmy na Jawic się napić, zanim dojedziemy, to daj poprowadzić. Słucha Freshmana i magii od Agaty Snapy, te nuty to powoli przeszłość. Jak mnie wkurwiłeś, to nie myśl, że szybko mi przeszło. Ej, przez pewne wioski nawet nie przejeżdżam, nie musiałem wjeżdżać i tak przejechałem się. Pytasz, co to kontrowersja? A no właśnie to wyświetla poręba, a nawet dominów i lider też zerka. Nie wiem, co myślicie, ale mam to w chuju, bo muza mnie ciągle wypełnia. Jak chcesz tego więcej, to sprawdzaj w relacjach, podaję Instagram duo kontrowersji, bra. Jestem zbyt szczery naprawdę, zbyt łasy na sukces. Powoli na pamięć już jadę po mieście nie swoim i nawet to nie jest Uber. Może ufać mi trudniej, wiesz, się dystansuję, bo uczciwych ludzi to może jest garstka i codziennie widzę jednego w lustrze. Zbyt szczery naprawdę, zbyt łasy na sukces. Powoli na pamięć już jadę po mieście nie swoim i nawet to nie jest Uber. Może ufać mi trudniej, wiesz, się dystansuję, bo uczciwych ludzi to może jest garstka i codziennie widzę jednego w lustrze.